Dlaczego zostałem nauczycielem? W szkole podstawowej miałem fantastyczną nauczycielkę historii, która mnie zainspirowała, motywowała do pracy i pokazywała, że nauczyciel może być ważną postacią w życiu młodego człowieka. Czasy się zmieniają. Pamiętam, jak sam byłem uczniem. Oceny wpisywano tylko do papierowego dziennika, używaliśmy kredy i tablicy. Nie wyobrażaliśmy sobie szkoły bez tych przedmiotów. Dziś papierowy dziennik, tak jak i kreda, są coraz rzadziej spotykane w polskich szkołach. W zawodzie nauczyciela bardzo ważna jest organizacja pracy. Niezmiennie moim największym przyjacielem jest papierowy kalendarz, w którym planuję swoje zajęcia. Ktoś mógłby powiedzieć, że to takie staroświeckie, ale ja nigdy z tego nie zrezygnuję. To wcale nie znaczy, że wzbraniam się przed nowoczesnością. Wręcz przeciwnie, bardzo cenię zachodzące zmiany i chętnie korzystam z innowacyjnych rozwiązań. Co mnie zachęciło do korzystania ze podręczników? To, że wszystko, czego potrzebuję, mam w jednym miejscu, dosłownie w zasięgu ręki. Po prostu z nimi łatwiej i szybciej przygotowuję zajęcia dla moich uczniów. Kto by tego nie docenił? Przygotowując się do zajęć, które mam następnego dnia, wybieram ze podręczników odpowiedni materiał. Przeglądam go i decyduję, czy do omówienia wybranego zagadnienia chcę wykorzystać jego fragment, całość lub rozbudowuję go o dodatkowe treści za pomocą wbudowanego w platformę edytora. To ja ustalam ostateczny kształt lekcji. Czasem pokazuję tylko film, a czasem korzystam z materiałów kontekstowych z innych dziedzin, które uzupełniają realizowane przeze mnie zajęcia. Na przykład przy starożytności korzystam również z materiałów z języka polskiego, historii sztuki i plastyki z różnych etapów edukacyjnych. Wszystko mogę znaleźć na epodreczniki.pl. Lekcja ze podręcznikami wygląda jak interaktywna wędrówka przez wieki. Przygotowany materiał podczas zajęć komentuję swoimi słowami. Prowadzimy też ożywione dyskusje. A jest to o tyle łatwiejsze, że część materiału przesyłam uczniom dzień lub kilka dni wcześniej, żeby do takiej dyskusji mogli się przygotować. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby przewodnikiem podczas naszej wędrówki został któryś z moich podopiecznych. Ja wtedy zamieniam się z nim miejscami i na równi z pozostałymi uczniami staję się uczestnikiem naszej wirtualnej przygody. Po lekcji, już w domu, uczniowie rozwiązują zadania. Gotowe ich zestawy znajdę na platformie. Mogę im też zadać pracę domową przygotowaną przeze mnie. Nie bez znaczenia jest fakt, że dzięki tej platformie mam możliwość śledzić postępy moich podopiecznych. Za pośrednictwem platformy możemy się też komunikować i wymieniać materiałami do zajęć. To szczególnie ważne w czasach nauki zdalnej. Platforma świetnie sprawdza się w takim nauczaniu, bo mogę mieć stały kontakt z uczniami, a materiał do samodzielnej pracy jest interaktywny i angażujący. Czy nie boję się, że podręczniki odciągną uczniów od książek? Może faktycznie dzieciaki i młodzież czasami spędzają za dużo czasu w wirtualnym świecie. Można z tym walczyć, a można też przekuć coś pozytywnego. Prawda jest taka, że albo spróbujemy razem z nimi wejść do ich e-świata, albo pozostaniemy poza nim, stracimy szansę na nawiązanie z nimi porozumienia. Zintegrowana Platforma Edukacyjna epodreczniki.pl to po prostu idealne uzupełnienie procesu nauczania, niezależnie od tego, czy pracujemy w klasie, czy w domu.